Dzisiaj z Trójmiasta przenosimy się aż do Częstochowy. A dlaczego tu? Bo tu właśnie powstał pierwszy w Polsce showroom kamienia synteryzowanego LAPITEC. LAPITEC produkowany jest w jedynej fabryce we Włoszech, nieopodal Wenecji, a wyłącznym dystrybutorem w Polsce jest Grupa EGA. Showroom, który Państwu zaprezentujemy, został zaprojektowany przez panią architekt Joannę Wysocką, która jest naszym dzisiejszym gościem. Witam Pani Joanno.
Dzień dobry, bardzo mi miło. Nie ukrywam, że było to dla mnie wyzwanie. Moim zadaniem było stworzenie wnętrza spójnego, harmonijnego, przytulnego, które jest nie tylko wizytówką firmy, ale również miejscem do pracy i do przeprowadzania rozmów, spotkań i poznania materiału przez inwestorów. Zanim przystąpiłam do realizacji zadania, przeprowadziłam szereg rozmów z fachowcami, z grupą EGA w sprawie Lapiteca, z wykonawcą, który tu miał przystąpić do realizacji, żeby poznać materiał technicznie również.
Czy już w wcześniejszych projektach wykorzystywała Pani materiał LAPITEC?
Niestety nie. Dopiero tutaj poznałam ten produkt. LAPITEC jest to materiał wyjątkowo twardy, wyjątkowo odporny w warunkach zewnętrznych na promienie UV, na kwaśne deszcze. Ma szerokie spektrum powierzchni, płaszczyzn i struktur. I jednocześnie jest to bardzo duży format, który pozwala na wykorzystanie nie tylko we wnętrzach, ale i na zewnątrz, na elewacjach na przykład. Format tych płyt to jest 336,5 cm na 150. Jest trudny do obróbki technicznej, ale to dlatego, że to jest materiał bardzo twardy. Dlatego przy projektowaniu muszę mieć świadomość, gdzie, jakiej grubości materiał zastosować. Czy to ma być 12, 20 mm, czy nawet 30. LAPITEC jest materiałem synteryzowanym. Nie jest to materiał klejony żywicami i akrylami. Jest to specjalna technologia obróbki, stąd jego twardość i wytrzymałość. Kolorystyka jest bogata. Oprócz monokolorów mamy również wzory imitujące kamienie żyły. Barwiony jest w masie, czyli w momencie, kiedy chcemy pokazać krawędź i przekrój, mamy do czynienia z tym samym materiałem. Nie musimy się obawiać, że to będzie wyglądało nienaturalnie, jak na przykład płytka gresowa szkliwiona, pokrywana z jednej strony tylko kolorem czy strukturą, fakturą. Dodatkowymi zaletami jest fakt, że LAPITEC nie wymaga impregnacji, jest odporny na wysoką temperaturę, możemy spokojnie odstawiać gorące naczynia z płyty zaraz po ugotowaniu. Jest odporny na plamy typu sok z cytryny, czerwone wino, buraki. Jest odporny nawet na zarysowania. Szybciej stępimy nóż niż porysujemy ten materiał.
Zauważyłem również, że wykorzystała go Pani do zbudowania umywalki w łazience.
Tak. Bardzo lubię stosować ten materiał w łazienkach, na frontach mebli, szczególnie w okolicach umywalek. Jest to materiał wodoodporny, wandaloodporny, jak to mówią potocznie. Oczywiście muszą być wykorzystane odpowiednie zawiasy i prowadnice. Materiał jest ciężki.
Zadano mi ostatnio pytanie, co było inspiracją do tworzenia takiej przestrzeni tego showroomu, więc stwierdziłam, że sam materiał, Lapitec. Zależało mi bardzo, aby pokazać jak największą ilość płyt, powierzchni, kolorów i struktur. Każdą powierzchnię, od tej najtrudniejszej, szorstkiej, która podkreślona jest przez światło boczne, przez satyny, do płaszczyzn polerowanych, błyszczących. Chciałam tutaj zwrócić Państwa uwagę na możliwości, jakie daje nam Lapitec. Możemy kleić to w płaszczyźnie, jak i również pod kątem prostym. Uzyskujemy wtedy efekt 3D, który można bardzo sprytnie i zgrabnie podświetlić. W ten sposób klejone płyty pozwalają nam na stworzenie bardzo ciekawych płaszczyzn w dużych przestrzeniach typu hole, hotele itd., jak również wnętrza prywatne. W naszym showroomie mamy wydzielone strefy do pracy, strefę spotkań z inwestorami, z architektami, strefę toalety, strefę aneksu kuchennego. Wszystko wykonane jest praktycznie z Lapiteca, przy niewielkim użyciu płyt laminowanych imitujących drewno, tkanin.
Czy podczas realizacji tego projektu napotkała Pani jakieś trudności z wykorzystaniem tego materiału?
Owszem, najbardziej bałam się o akustykę. Bałam się, że pomieszczenie będzie odbijało dźwięk, bo jednak płyty są na ścianach, na posadzce, wszędzie. Akustyka tutaj była dla mnie bardzo istotna, w związku z tym zastosowałam specjalne płyty dźwiękochłonne na sufitach, jak również tkaniny, którymi można się przesłonić w momencie, kiedy jest tutaj spotkanie i więcej rozmów.
Jak Pani odbiera kamień syntetyzowany Lapitec już po kilku latach użytkowania tego salonu pod kątem jego estetyki, wytrzymałości?
Sama osobiście testuję od 4 lat kamień w łazience i w toaletce, dlatego uważam, że jest to wyjątkowej klasy materiał, odporny, wytrzymały. Ja jestem z niego bardzo zadowolona i mam nadzieję, że moi inwestorzy, którzy zdecydowali się na wykorzystanie tego materiału w różnych projektach i na zewnątrz, i wewnątrz, też są zadowoleni. Polecam świadomie ten produkt moim inwestorom. Z przyjemnością tutaj zaglądam bardzo często. Cudownie współpracuję się z grupą EGA, są doskonałymi doradcami, podpowiadają, pokazują nowości, także współpraca jest bardzo przyjemna. Absolutnie polecam Lapitec jako materiał do wykorzystania we wnętrzach i na zewnątrz i proponuję bawić się kolorami i fakturami.
Pani Joanno, dziękuję za to inspirujące spotkanie, przedstawienie nam tego niesamowitego wnętrza. Widać tu dbałość o detal w każdym elemencie zaprojektowanej przestrzeni.
Dziękuję również, bardzo miło mi było współpracować z Państwem.
Dziękuję. A Państwa zapraszam do oglądania naszych kolejnych odcinków i śledzenia nas na portalach społecznościowych. Zapraszam Państwa do oglądania kolejnych naszych odcinków, które znajdziecie pod hashtagiem Naturalne Projekty.